Wymyśliłam sobie taką własną drogę przez te takie trudne dekady życia w życiu kobiety i mam własne sposoby na utrzymywanie pewnej świeżości i tak dalej. One nie są skomplikowane. Więcej powiem, są niedrogie. <laughs> Ale to nie oznacza, że ja nie nadstawiam ucha, co się dzieje w tej branży, że nie próbuję rozmaitych rzeczy, które się pojawiają na rynku, bo oprócz tej mojej takiej przeze mnie wytyczonej, wymyślonej, wygenerowanej myśli dbania o siebie, ja chętnie korzystam z tych nowych linii kosmetycznych, tylko po to, żeby sobie przynajmniej wprowadzić taką odmianę, bo z tego co wiem, to naprawdę wpływa korzystnie taka odmiana dla skóry, a dbam o nią raczej w sposób banalny. Używam maści z apteki. To będzie dla Państwa zaskoczenie. Używam maści Bepanthen. I rano, i wieczorem. Oczywiście, jeżeli trzeba, jeżeli mam przesuszoną buzię, no to tam jakiś
Wywiadu. Może jeszcze minutkę damy szansę.
<laughs>
Tak, poprosimy minutkę, musimy kończyć, bo ja tutaj taką informację mam. <laughs>
W każdym razie odżywiać ją trzeba może specjalnie jakimś serum tu i tam, ale naprawdę
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Irena Sterowska i mam przyjemność powitać Państwa w imieniu Arkona, firmy, która jest
jest to bardzo niedroga myśl i szalenie skuteczna.